Cześć, dziś przychodzę do Was z bardzo interesującą ciekawostką. Otóż mówiąc o minionych erach, okresach czy epokach, nie jesteśmy w stanie podać dokładnych dat, kiedy nastąpiło jakieś wydarzenie. Oczywiście wraz z rozwojem metod datowania zakres błędu się zmniejsza, w skali geologicznej zaczyna być znikomy, ale w skali ludzkiej nadal wynosi setki lub tysiące lat. Nie jesteśmy w stanie podać dokładnych dat przeszłych wydarzeń, ale czasami możemy określić, w jakich miesiącach miały one miejsce. I tak jest na przykład z uderzeniem asteroidy, która przyczyniła się do wymierania kredowego. Impakt nastąpił w czerwcu. Posłuchajcie. Zanim dokładnie omówię, skąd wiemy, w jakim miesiącu rozpoczęła się katastrofa, rzućmy okiem na najnowszą tabelę stratygraficzną z dwa tysiące dwudziestego roku. Ta pochodzi ze strony Międzynarodowej Komisji Stratygrafii. Jak widzicie, niektóre daty podane są dokładnie, a przy innych, głównie tych starszych, widnieje dopisek plus minus. W latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku błąd pomiaru wieku bezwzględnego skał wynosił około pięć procent. Oznacza to, że datując skały, które miały na przykład dwieście trzydzieści dwa miliony lat, musieliśmy przy nich dopisać plus minus jedenaście i sześć dziesiątych miliona lat. Obecnie błąd ten jest setki razy mniejszy, zazwyczaj wynosi około pięć setnych procenta. Inaczej wygląda dwieście trzydzieści dwa miliony plus minus sto szesnaście tysięcy lat, prawda? Oczywiście błąd wynoszący sto szesnaście tysięcy lat nadal może niektórym wydawać się absurdalnie wysoki, ale w przypadku skał liczących setki milionów lat to i tak rewelacyjny wynik. Jednak wróćmy do tabeli. Popatrzcie, że przy granicy kreda paleogen nie ma żadnego plusa ani minusa. Jesteśmy już na tyle blisko naszych czasów, że błąd pomiaru w zasadzie nie występuje. Wymieranie nastąpiło sześćdziesiąt sześć milionów lat temu. Oczywiście nadal nie możemy powiedzieć, że było to równe co do roku sześćdziesiąt sześć milionów lat, jednak i tak jest o wiele lepiej niż na przykład dziesięć lat temu. Rzućmy okiem na tabelę stratygraficzną z dwa tysiące dziesiątego roku. Przy granicy kreda paleogen widnieje liczba sześćdziesiąt pięć i pół plus minus trzy dziesiąte miliona lat. Różnica jest znaczna. Popatrzcie, jak bardzo zmieniła się nasza wiedza w ciągu ostatnich zaledwie dziesięciu lat. Jednak to, że asteroida uderzyła w czerwcu, wiemy od lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku. Nie jest to żadne nowe, rewolucyjne odkrycie. Dlatego aż dziwne, że tak rzadko się o nim mówi. Ja sam przeczytałem o nim przypadkiem w książce Dinozaury odkryte na nowo. Zagadnieniem tym w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku zajmował się paleobotanik Jack Wolfie. Badał on klimat dawnych epok, głównie kredy oraz paleogenu, wtedy jeszcze trzeciorzędu, na podstawie skamieniałości różnych roślin. Analizował także skały z formacji Teapot Dome, to jest stan Wyoming w U S A, gdzie obecna była granica kreda paleogen. W późnej kredzie na tym terenie zlokalizowane było jezioro porośnięte przez lilie wodne. Jack Wolfie badał warstwę graniczną o grubości około dwóch centymetrów milimetr po milimetrze. Początkowo jeszcze w warstwie kredowej odkrywał dziesiątki łodyg oraz liści lilii, które musiały zostać pogrzebane w mule na dnie zbiornika. Później znalazł warstwę pyłu i sferul, to są typowe produkty pojawiające się podczas uderzenia dużego ciała z kosmosu. Kilka milimetrów wyżej znajdowała się warstwa martwych liści lilii, które ewidentnie zostały zniszczone przez jakiś zewnętrzny czynnik. Wolfie zbadał pod mikroskopem te liście i doszedł do wniosku, że zostały one rozerwane przez mróz. Lód ma większą objętość niż woda, a kryształki lodu są w stanie podziurawić ściany komórkowe. Jednym ze skutków uderzenia asteroidy był znaczny spadek średniej temperatury planety. Powyżej tego poziomu przemrożonych liści znajdował się drugi poziom pyłu wzbogacony o iryd, pierwiastek rzadki na Ziemi, jednak często budujący asteroidy. Potem na początku paleocenu sedymentacja wracała do normy, lilie w jeziorku odżyły. Akurat w tym wypadku mieliśmy szczęście, ponieważ kopalne rośliny badane przez Wolfiego były bliskimi krewnymi żyjących dziś grążeli. Grążel to rodzaj roślin wodnych, zwyczajowo nazywane są lilią wodną. Łatwo określić temperaturę, jaka panowała w minionych epokach, badając wymarłe rośliny, jeśli te mają swoje współczesne odpowiedniki. Rośliny mają bowiem bardzo konkretne wymagania co do temperatury oraz warunków wodnych. Można założyć, że podobne wymagania mieli wymarli krewni. Rośliny znajdujące się w warstwie granicznej kreda paleogen zostały zamrożone w konkretnych stadiach rozwojowych. Na podstawie wyglądu ich liści, pąków i kwiatów oraz porównania ze współczesnymi roślinami z tego samego rodzaju, Jack Wolfie doszedł do wniosku, że mróz zniszczył komórki w czerwcu. Rośliny te nie były w pełni dojrzałe, zakwitły, ale nie wydały owoców. U obecnie żyjących odpowiedników dzieje się to właśnie w czerwcu. Żeby potwierdzić swoją hipotezę, Jack Wolfie zamroził także obecnie występujące lilie, aby je porównać ze skamieniałymi. Liście w skałach, a w zasadzie ich woskowate pokrycie, charakteryzowało się wieloma nieregularnymi wypukłościami. Wyglądało tak jak po zamrożeniu. Okazało się, że takie same wzory pojawiły się także na współczesnych roślinach. Ta historia doskonale pokazuje, jak wiele możemy dowiedzieć się z zachowanych w skałach skamieniałości, jeśli tylko zbadamy je bardzo dokładnie. Świat sprzed milionów lat już nigdy nie wróci, jednak nauka pozwala nam odkrywać jego świadectwa. Czasami można dowiedzieć się na temat minionych epok faktów, których nie spodziewalibyśmy się, które uznalibyśmy za niemożliwe do odtworzenia. Nauka jest fascynująca. Dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem.